Witajcie moi drodzy w kolejnym materiale wideo. Dziś porozmawiamy sobie o sztormie Louis, który przemieszczał się przez zachodnią Europę i przyniósł bardzo silne porywy wiatru oraz burze. Ja z tej strony dziękuję wszystkim wspierającym, wszystkim obserwującym i wszystkim oglądającym nasze materiały i przechodzę już do tego, co się działo w Europie. A działo się dużo, co widać chociażby na tym zdjęciu. Zdjęciu wykonanym w Holandii. Widzimy chmury Mammatus w zachodzącym prawdopodobnie słońcu. Bardzo piękny widok dla osób, które śledzą burze, z racji tego, że one z chmurami burzowymi są związane i burze występowały między innymi właśnie w Holandii. Generalnie chmury Mammatus przed komórkami burzowymi, przed burzami są bardzo niebezpieczne, one oznaczają bardzo niebezpieczną sytuację pogodową, a chmury Mammatus po burzy to jest przede wszystkim fantastyczny, piękny widok. No ale co się w ogóle zadziało w tej Europie Zachodniej? W Europie Zachodniej mieliśmy niże, te niże nadal tam występują, główny niż znajdujący się nad Islandią, no i tutaj wzdłuż takiego bardzo długiego frontu atmosferycznego, chłodnego, kolejne niże i nas najbardziej interesował niż znajdujący się na południowym wschodzie Wielkiej Brytanii. On lokował się wzdłuż frontu atmosferycznego i jeszcze od niego właśnie odchodził taki bardzo dynamiczny, konkretny front atmosferyczny, który oddzielał cieplejsze i wilgotne powietrze na południu Europy od zdecydowanie chłodniejszego i bardziej suchego powietrza nad Oceanem Atlantyckim. Te chłodne powietrze napierało z północy w kierunku południa, w kierunku Hiszpanii, Francji, natomiast ciepłe powietrze wypierane było w kierunku wschodniego Morza Śródziemnego, tutaj Włoch i Niemiec. No i do tego jeszcze dochodził bardzo silny prąd strumieniowy na wysokości trzystu do pięciuset hektopaskali. Widzimy tutaj, im bardziej biały, tym silniejszy ten prąd strumieniowy. On pięknie się układał wzdłuż frontu atmosferycznego i tutaj właśnie w okolicach Francji mieliśmy najtrudniejszą sytuację pod kątem właśnie tych silnych porywów wiatru i burz. Tutaj mieliśmy trajektorię tego sztormu Louis. On z nad okolic Londynu miał przemieszczać się przez Morze Północne w kierunku Danii, następnie Norwegii z ciśnieniem w miejscu, z ciśnieniem w, z najniższym ciśnieniem dziewięćset pięćdziesiąt sześć hektopaskali gdzieś na północ od Danii. I to też faktycznie miało miejsce. To jest, to są zdjęcia satelitarne jeszcze z przed uderzeniem tego sztormu Louis, jeszcze z przed uformowaniem. Widzimy tutaj strefę frontów atmosferycznych i zobaczmy, co się dzieje. Widzimy, jak ten front atmosferyczny zbliża się do lądu. Tu się formuje niż, ten sztorm Louis, i on kieruje się dalej w kierunku Wielkiej, przepraszam, w kierunku Danii. Widzimy tutaj Formacje konwekcyjne, burze i bardzo silne porywy wiatru. dwudziestego trzeciego, czyli już w dniu nagrania tego materiału, możemy zaobserwować, że ten niż dalej przemieszcza się w kierunku Norwegii, Szwecji i w tym momencie osiąga już właśnie południowe krańce Norwegii. Bardzo silne porywy wiatru występują jeszcze nad cieśninami duńskimi, ale już sytuacja powoli zaczyna tam się stabilizować. Natomiast nad Polską kolejny system frontów atmosferycznych związany z tym sztormem Louis i znów bardzo dużo opadów deszczu i u nas praktycznie tylko te opady deszczu występowały. My natomiast przenosimy się do Francji i model Swiss H D cztery na cztery pokazywał bardzo silne porywy wiatry u wybrzeżu, wiatru u wybrzeżu zachodniej Francji, u wybrzeży zachodniej Francji sto czterdzieści osiem kilometrów na godzinę. Okazało się, że w porywach faktycznie te porywy były słabsze, sto trzydzieści do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Natomiast wspominałem, pamiętacie o tym, że to są sygnatury burz, które mogą wystąpić i te burze wystąpiły, stąd tutaj jak najbardziej nam się to sprawdziło. Przejrzyjmy jeszcze prędkość wiatru, jaka była notowana. Zacznijmy od Francji. Na początku, czyli w godzinach popołudniowych dwudziestego drugiego lutego, najsilniejsze porywy wiatru występowały w zachodniej Francji na wybrzeżach do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Z biegiem godzin coraz więcej silnych porywów wiatru notowano w centralnej i północnej Francji, tam do stu dwudziestu kilometrów na godzinę, szczególnie na wybrzeżu. No i dalej bardzo silne porywy wiatru przemieszczały się dalej w głąb Francji, w kierunku Holandii oraz Belgii i zauważcie tutaj takie pasmo czerwone. Tutaj były notowane prędkości wiatru od osiemdziesięciu do stu bądź stu dziesięciu kilometrów na godzinę. Tu występowały burze, tu przechodziła tak zwana squall line, linia konwekcyjna i tu właśnie te porywy wiatru były bardzo silne. Przenieśmy się natomiast już do całej Europy. Tu mamy odczyty prędkości wiatru i znów prześledźmy od początku. Na początku w godzinach popołudniowych dwudziestego drugiego lutego najsilniej wiało we Francji, na zachodnich wybrzeżach Francji. Następnie ta strefa przemieszczała się coraz bardziej w kierunku Francji centralnej i północnej. Porywy do stu dwudziestu bądź stu dwudziestu ośmiu kilometrów na godzinę. Kilka godzin później ta strefa bardzo silnych wiatrów przesunęła się bardziej w kierunku wschodnim i północnym, osiągając już wybrzeża, wy-, znaczy osiągając już granice Holandii, granice Belgii, następnie kierując się dalej na północny wschód. Porywy wiatru do stu trzydziestu bądź stu trzydziestu ośmiu kilometrów na godzinę. W centralnej części występowały burze, więc tutaj te prędkości wiatru związane były przede wszystkim z konwekcją. W kolejnych godzinach, już w godzinach porannych, takich późnonocnych i porannych, ta, ten niż przemieszczał się już dalej w kierunku Danii. No i te silne porywy wiatru już tutaj zaczęły się uspokajać, bo mieliśmy do osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu bądź stu kilometrów w Niemczech Zachodnich. No i ten niż potem przemieścił się już bardzo mocno pogłębiając gdzieś w okolice Danii, zachodnich wybrzeży Danii i tam w, w Holandii, w Belgii i właśnie w zachodniej Danii wzrosł, wzrosła prędkość wiatru do stu dwudziestu do stu dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę i następnie przemieściła się nad północną część Danii z prędkością znów stu, stu dziesięciu do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. A więc, no i teraz już generalnie w momencie nagrania, czyli dwudziestego trzeciego w godzinach południowych, popołudniowych sytuacja tu się uspokaja i ta prędkość wiatru nam też maleje. Najsilniejsze porywy wiatru zanotowano we Francji, Bec-Melen, Bec-Melun. Ja ze francuskiego nie jestem dobry, widzicie po prostu te miejscowości, te punkty do stu trzydziestu siedmiu kilometrów na godzinę prędkość wiatru została zanotowana we Francji, w Holandii do stu, stu czterech kilometrów na godzinę. W Niemczech Brocken, no to tutaj sto czterdzieści kilometrów na godzinę, ale ogólnie od stu dziewiętnastu do stu dwudziestu, stu dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. No i jeszcze mamy Danię. W Danii wielu, w wielu miejscach powyżej stu dwudziestu kilometrów na godzinę, szczególnie na zachodnich wybrzeżach występowało. E, oprócz silnych porywów wiatru występowały również zjawiska konwekcyjne w formie zjawisk liniowych, czyli linii konwekcyjnych i burz. Pierwsza linia konwekcyjna już utworzyła się po południu dwudziestego drugiego lutego, przemieszczając się z okolic Paryża w kierunku właśnie Holandii. Lokalnie te burze były dosyć długotrwałe, dosyć intensywne. Padło prawie szesnaście tysięcy wyładowań. Później pojawiły się burze również w Belgii, w Danii, również w Szwajcarii oraz dwudziestego trzeciego lutego pojawiły się na północy Hiszpanii, właśnie wzdłuż tego frontu atmosferycznego chłodnego. Ogólnie do momentu nagrania tego materiału, czyli do dwudziestego trzeciego lutego, mamy dwadzieścia pięć tysięcy sześćset dziesięć wyładowań i tutaj te białe obszary oznaczają, że w tym momencie burze trwają, więc tych wyładowań będzie zdecydowanie więcej. No, pogoda całkiem konkretna. No i zerknijmy jeszcze, co tu się zadziało w tych krajach przede wszystkim Z przeglądu prasy, z przeglądu mediów wynika, że jedna osoba poniosła śmierć, poniosła śmierć we Francji. Z tego co czytamy, był to pięćdziesięciodwuletni kierowca, który został e, znaleziony martwy w kabinie swojego samochodu w rzece. Prawdopodobnie z tego co mówią media, e, przemieszczał się samochodem przez zamknięty most i wszystko wskazuje na to, że samochód został zdmuchnięty z mostu do rzeki. Oprócz tego bardzo dużo osób zostało pozbawionych energii elektrycznej, no i drobne straty związane z wiatrem. Jeśli chodzi o Holandię, o Belgię, no to tam przede wszystkim dosyć duża liczba osób została odcięta, jeśli chodzi o prąd. Została odcięta od prądu, ale oprócz tego wielkich zniszczeń nie było. Natomiast w Danii, z tego co czytamy, cztery tysiące osób zostało bez prądu, ale też nie ma żadnych obrażeń u ludzi bądź śmierci. Moi drodzy, dziękuję za to, że byliście tutaj na tym materiale. Widzimy się w kolejnym. Zapraszam do instalacji aplikacji Monitor Burz, żeby być na bieżąco, oraz do subskrypcji naszego kanału. Pozdrawiam serdecznie.